Grupa dzieci ucieka z domu dziecka, ponieważ chce zapobiec temu, żeby rozdzielić je do innych domów dziecka, no i w swojej podróży spotykają tajemniczy, baśniowy świat mszarów, czyli uciekinierów z obrazów różnorodnych, chociaż przede wszystkim z obrazów Jacka Malczewskiego.
Powiem Wam, że ten pomysł brzmi bardzo dobrze. Ostatecznie mamy w Polsce bardzo mało kina familijnego. Na pewno nie zabierają się za niego znani twórcy, którzy e, mogliby je bardziej spopularyzować. A przecież nie jest tak, że nie mamy tradycji robienia kina familijnego. Jak byliśmy mali, było tego trochę do oglądania.
Było, ale wydaje mi się, że jednak ci twórcy z pierwszego szeregu nigdy chętnie tego nie robili, wręcz właściwie był taki podział.
Mhm.
Byli ludzie, którzy zajmowali się tym kinem familijnym, lżejszym i już.
Mhm.
I Wajda raczej się z Zanussim czy Kieślowskim za kino familijne nie brali.
Ale tutaj właśnie bym się nie zgodziła, ponieważ pamiętam taki film Zanussiego o koniu z Mają Komorowską.
A, Cwał.
Cwał, dokładnie. No, tam to było wybitnie też kinem familijnym, zresztą udanym. Niemniej jak się dowiedziałam, że Kolski kręci film familijny, żeby się odstresować po wcześniejszym, trudnym dla niego ułaskawieniu, no to się ucieszyłam, bo pomyślałam, że faktycznie tego w polskim kinie brakuje i jeżeli by się udało, to super. Sam zresztą pomysł, żeby stworzyć taki fantastyczny świat stworzony z polskiej demonologii na podstawie obrazów Malczewskiego, też mi się wydaje fantastyczny i poza tym, kiedy zobaczyłam zwiastun tego filmu, to trzeba przyznać, że ten zwiastun się udał i nabrałam takiego apetytu i faktycznie w tym zwiastunie jest kilka takich najsmaczniejszych kąsków z tego filmu. Niemniej potem obejrzeliśmy sam film. I kiedy obejrzeliśmy ten film, to niestety nasuwa się na myśl od razu pytanie, dla kogo właściwie ten film jest.
Ja może powiem tak. Po pierwsze, ja jestem wielkim fanem Kolskiego. Nie wiem, czy, nie wiem, czy mówiłem to już kiedyś tutaj.
To już wszyscy wiemy. <laughs>
Ja zazwyczaj mówię, że jestem wielkim fanem osiem i pół i, i że to jest najlepszy film wszechświata.
Nie, Kolskiego też.
No w każdym razie to jest jeden z tych twórców, który uczył mnie miłości do kina i jest dla mnie bardzo ważny. Dlatego tym boleśniej mi oglądać film, który moim zdaniem jest najgorszym filmem Jana Jakuba Kolskiego. A trzeba przyznać, że Kolski to jest człowiek, który bardzo pasuje do tego, żeby zrobić kino familijne, ponieważ on bardzo dobrze czuje dzieci, czuje emocje dziecięce, W większości przypadków w jego filmach, jeżeli pojawiali się bohaterowie dziecięcy, a pojawiali się dosyć często, to byli bardzo udani bohaterowie, oczywiście na czele z Gienią, z Jasminą. No i tutaj paradoksalnie to nie jest zły element tego filmu, bo dzieciaki są dosyć fajnie skastingowane, dobrze grają w zdecydowanej większości, fajnie się na nie patrzy, więc to, co wydawało się atutem Kolskiego w tym przypadku, tym atutem Kolskiego pozostało, ale wiele innych rzeczy nie jest już atutem tego filmu, a dla kogo ten film jest, nie mam zielonego pojęcia, bo może się mylę, ale wydaje mi się, że dzieci, idąc na ten film, przeraźliwie się znudzą.
Mhm.
Ten film jest zresztą długi, nawet bardzo długi jak na kino jakkolwiek skierowane do dziecka, bo trwa dwie godziny dziesięć. To jest no, naprawdę gigantyczny czas, żeby dziecko wysiedziało ten czas w kinie, a i dorosły też nie odnajdzie tam tych głębszych treści, bo ich praktycznie nie ma.
Dlatego sobie pomyślałam, że ten film jest tak naprawdę najbardziej dla tych dzieci z planu zdjęciowego i być może z, też dla dorosłych z planu zdjęciowego, ponieważ no, wykreowanie tego świata fantastycznego, pełnego bożątek, rusałek, aniołów i różnych tego typu stworzeń. No, myślę, że działało na wyobraźnię również tam na planie, ponieważ zostało stworzone całe miasteczko, bardzo dobrze to wygląda, bardzo atrakcyjnie. Poza tym mamy nieciągnący się motyw podróży tych dzieciaków przez lasy, pola, jakieś wzgórza. No więc myślę, że, że to mogła być prawdziwa frajda, no ale niestety dla widza pozostaje niewiele, ponieważ to jest taka ciągła droga bohaterów bez akcji.
Mnie się przypominają Miodowe Lata, jak układali piosenkę na święta główni bohaterowie Miodowych Lat i było biegnie, biegnie renifer przez Estonię i Rosję, biegnie, biegnie renifer, pokonał już Japonię. I tu mniej więcej jest tak samo, że oni idą, idą, przeszli już pola, lasy, przeszli też most, a później stają na chwilę, żeby później dalej znowu iść.
A później jeszcze wrócić.
I iść.
I, i znowu.
Tak, i to nie jest podróż wyjątkowa, która zmienia...
To nie jest Władca Pierścieni, <laughs> drużyna pierścienia.
Nie, nie, nie. Ten... No, to nie jest film, w którym ta podróż wszystko zmienia. Oni idą, żeby iść i tyle...
Mhm. I po prostu idą.
No tak, no niby, niby idą, żeby uciec z tego domu dziecka i zachować tą dziecięcą komunę i założyć Republikę Dzieci. Nie zauważyłem, żeby założyli Republikę Dzieci poza taką wielką proklamacją jednego z bohaterów, który ostatecznie jest też bohaterem, który urwał się z obrazu Jacka Malczewskiego.
Mhm. Po prostu dołączyli do rusałek.
Dołączyli tak, do, do mszarów, do, do, oni, no właśnie, to też mnie trochę, bo Kolski jakby nie chciał tutaj z jednej strony tego słowiańskiego konkretu, a z drugiej strony ten słowiański konkret był i to się miesza ta fantastyczność ze słowiańszczyzną i, i, i koniec końców żaden z tych elementów w pełni nie wybrzmiewa na ekranie i robi się trochę taki dziwny new age'owy miszmasz, który mnie też troszeczkę zdenerwował, bo można było postawić na tą słowiańszczyznę i to by było bardzo fajne, bardzo fajny film byłby taki w tym rezerwuarze kina polskiego, dodający swoją cegiełkę do słowiańszczyzny, tym bardziej, że Kolski w tej słowiańszczyźnie no, od wczesnych filmów się obracał.
Mszarów. Mhm. Niewątpliwie najbardziej męczy w tym filmie to, że tak naprawdę nie wydarza się żadna fabuła, żadna akcja. Mam wrażenie, że wielością postaci Kolski próbował zapełnić tą nudę, która zieje na ekranie, ponieważ no, mamy tutaj mnóstwo dzieci, mnóstwo tych stworzeń właśnie wyjętych z tych obrazów. Mamy Andrzeja Grabowskiego, który podróżuje z dzieckiem, a ten chłopiec jeszcze chce wyleczyć wzrok swojego ojca i to też jest jeszcze taki mały, osobny wątek w zupełnie innej artystycznej stylistyce.
Bardzo ładnie wyglądający notabene.
Pięknie, oczywiście.
I ten wątek jak wszystkie inne się nie kończy.
Mamy dyrektorkę domu dziecka, która tak naprawdę jest naszą jedyną bohaterką, ponieważ tylko ona przechodzi jakąś drogę, jakąś transformację i to jest zdecydowanie najmocniejszy element tego filmu, ponieważ mamy jakąś satysfakcję z tego, co się wydarzyło, no ale to jest za mało na te ponad dwie godziny filmu. Mamy lekarza Damięckiego, który również ma tutaj zaskakujące koligacje z resztą filmu, z resztą stworzeń. No, no mnóstwo tego jest na ekranie.
Ja mam wrażenie, że Kolski nie do końca chciał czy potrzebował, żeby zrobić tak na dobrą sprawę film. Zebrał ludzi, których lubi na planie, zebrał takich ludzi jak Mariusza Saniternika, który mhm.
Mhm, tak.
wielokrotnie grywał w jego filmach.
Jest Krzysztof Globisz.
Jest Krzysztof Globisz, z Andrzejem Grabowskim też już współpracował. Współpracował z Olgierdem Łukaszewiczem, który się tutaj pojawia. Zebrał dzieciaki, być może on nawet lubi pracować z dzieciakami na planie, ponieważ bardzo często je wciąga do y, pracy.
Myślę, że też ważne jest to, że w tym filmie gra jego córka jedną z tych dziecięcych postaci. No i to też pewnie chodziło trochę o to, żeby pobyć z rodziną na planie, żeby może tej córce pokazać ten fantastyczny świat filmowy.
Jest Grażyna Błęcka-Kolska również oczywiście.
Więc to trochę jest takie rodzinne spotkanie na planie.
No i jak widać z rodzinnego spotkania nie zawsze wychodzi film, bo tutaj ten film, nie wiem, no właśnie nie wydarza się ten film jako taki, mam wrażenie, jako
No nie wyszedł. <laughs> Mhm. Mamy świetne kostiumy, bardzo ciekawą scenografię, w którą włożono dużo pracy. E, oczywiście.
charakteryzacja, zdjęcia są w sumie bardzo ładne, muzyka też jest ładna, bo w ogóle ten film, no właśnie wizualnie jest bardzo cieszący oko.
Tak.
Tu zresztą widać, że Kolski bardzo lubi i gdzieś go znosi w stronę kina przyrodniczego, bo jest dużo takich widoczków na zwierzątka.
Mhm. Zresztą jest to film ekologiczny, tak, który ma tutaj bardzo taki mocny przekaz, że chrońmy tą przyrodę i no, ludzie mają za duży wpływ i za bardzo manipulują tą przyrodą i ma to swój koszt.
Tak, no... W ogóle mogłoby się wydawać, że tutaj Kolski wraca do tego wszystkiego, za co został pokochany w tej wczesnej fazie swojej twórczości, no czyli jest ten świat taki mocno magiczny, mamy do czynienia z jakąś dozą rzeczywistości nadprzyrodzonej, chociaż takiego mocno fantastycznego świata jak ten jeszcze w swojej twórczości nie wytwarzał, tylko te elementy były obecne, właśnie taki realizm magiczny a la Kolski.
Mhm.
Tutaj idziemy bardziej w stronę fantazy jednak w tym filmie, no ale niestety powrót do tego Janciolandu, powiedzmy, no, no naprawdę się nie udał, bo nie mamy bohaterów, mamy tylko jakieś takie pionki, które poruszają się po planie filmowym. Mamy taką czystą akcję w tym sensie, że są tylko wydarzenia, a nie ma jakiejś psychologii postaci, nie ma dodatkowych, głębszych sensów. No one gdzieś tam się może delikatnie pojawiają, ale nic poza tym. Ja nic nie wiem o naszych bohaterach, nie mam w jaki sposób im kibicować, tak jak w...
Znaczy, bo to są zbiorowiska ludzkie, niekoniecznie bohaterowie. No, największą bohaterką bez wątpienia jest ta dyrektorka.
Ja nie mogę z tą dyrektorką z jednego powodu, ponieważ aktorka, która ją gra, ma dwadzieścia dziewięć lat. Nie słyszałem jeszcze o dyrektorce domu dziecka, która miałaby dwadzieścia dziewięć lat, nie wiem.
Mhm. Może mało słyszałeś, to jakaś prowincjonalna e, wioska, no także...
Może. Ale ma dostać wspaniały dom dziecka w Warszawie. Nasza bohaterka, jak już zostanie zamknięty dom dziecka w Łaznowie. Ale no właśnie, ja bym nadal się chciał dużo więcej dowiedzieć o pani Angelice, a najbardziej to bym chciał się dużo dowiedzieć o dzieciach, które jako takie bardzo fajnie odnajdują się na planie, które są bardzo naturalne. To jest też duży plus. Po tym zwiastunie czytałem takie opinie, że jest obawa, że Kolski będzie moralizował dzieci, jakie one powinny być współcześnie, że są owładnięte przez internet, ale wydaje się, że ten internet jest tutaj takim ewentualnie żartem, ele- elementem tego, co dzieci rzeczywiście dzisiaj robią i nie jest demonizowany.
Mhm. Mhm.
Ja się bardzo cieszę, ponieważ Kolski w sumie jest eremitą, więc mógłby demonizować ten internet, ale pokazuje, dzieciaki takie są.
Mhm.
No, fajnie jest być w przyrodzie, ale fajnie jest też zrobić filmik na TikToka. Więc tutaj jakby nie wydarza się nic takiego, że te dzieci są w jakiś sposób lekceważąco traktowane i mówi się im, jakie wy dzieci powinniście, powinnyście być, żebyście były dobre, żebyście ocaliły swoje dzieciństwo. Nie, w żaden sposób. Wręcz Kolski mówi wprost, że To my dorośli czasem jesteśmy gorsi, gorzej traktujemy te dzieci, a one sobie umieją same w bardzo ładny sposób poradzić, bo mają ten element magii, więc te dzieciaki bardzo fajnie tutaj na planie funkcjonują. Dodatkowo są nawet takie ujęcia ala dokumentalne, jakbyśmy patrzyli, jak dzieciaki się dobrze bawią na planie. I to jest bardzo fajne, ale chciałbym się o tych dzieciach więcej dowiedzieć, no bo to jednak są dzieci z domu dziecka. No ten film traum w sobie żadnych nie ma i, i problemów. Tak jak wspomnieliśmy, te dzieci po prostu idą i koniec.
Znaczy, wiesz, w tym filmie jest dużo fajnych rzeczy, które mi się podobały. Momentami,
Dużo konceptów jest fajnych.
momentami dialogi były bardzo udane, nawet były w stanie mnie rozbawić. Mamy wspaniałe kreacje, tutaj jest pula aktorów, którzy po prostu dają z siebie wszystko. Mamy oczywiście aktualnie bardzo na topie Łukasza Simlata, który po raz kolejny świetnie się sprawdza w swojej małej rulce.
Który nie wiem, po co tam jest jako bohater.
Jak zwykle świetna u Kolskiego jest Błęcka Kolska, która tutaj ma malutką rulkę i aż żal, że jest jej tak mało. No, świetny jest Marian Opania w swojej również bardzo małej rulce. Fantastyczny jest Mecwaldowski, który świetnie się sprawdza w takich epizodycznych, komediowych rolach. Ale aktorem, który bez wątpienia kradnie ten film dla siebie, jest Andrzej Grabowski w roli Anioła Stróża. Jest to postać, która w moim odczuciu nadała w ogóle sens temu filmowi. On nadaje kształt tej rzeczywistości, która wokół niego się stwarza. No, oglądając Andrzeja Grabowskiego, ja wierzyłam w to, co obserwuję na ekranie. No, naprawdę dla mnie postać Andrzeja Grabowskiego w tym filmie to jest po prostu tlen tego filmu. No naprawdę, gdyby nie on, to ten film byłby znacznie bardziej nieznośny, ale z drugiej strony po raz kolejny Kolski nie wykorzystał tego, jak fantastycznie wpisał się w ten film Grabowski. On jest, ma swój mały wątek, zresztą ma świetną chemię z dziećmi i, i też zamiast iść w to i, i jeszcze bardziej go wykorzystać, no to po prostu jego postać zostaje porzucana na pół filmu. On znika, a później się pojawia na koniec.
On ma taką, ma taką chemię z dziećmi, jaką miał Janusz Gajos w Jasminum z Wiktorią Gąsiewską. Jakby widać, że Kolskiemu tego rodzaju relacje aktorskie wychodzą i w ogóle Grabowski to jest taka klasyczna postać słodko-gorzka, prowincjonalna, pochodząca z najlepszych filmów Jana Jakuba Kolskiego.
Tak. No ale on jest po prostu rewelacyjny i jak tylko jest na tym ekranie, od razu wszystko nabiera kolorów i większego sensu. I dlatego tak żałuję, że Kolski tego nie był w stanie wykorzystać, bo gdyby Postać Grabowskiego była tym kręgosłupem filmu. To, to naprawdę mógłby być zupełnie inny film, który byłby znacznie bardziej ciekawy, soczysty, właśnie żywy, oddychający. A tak to no, mamy tylko te sceny z Grabowskim, ale naprawdę dla tych scen z Grabowskim no cieszę się, że zobaczyłam ten film. Poza tym są też jeszcze inne przebłyski tej obietnicy, że to mógł być naprawdę dobry film i chodzi mi tutaj o taką scenę rytualnego tańca. I, i to był ten jedyny moment w tym filmie, kiedy dałam się porwać kompletnie na kilka minut tej rzeczywistości.
Jest scena, kiedy dzieci malują się farbą i mają być podobne do tych stworów i widać trochę taki dokumentalny sznyt tego filmu, że w zasadzie patrzymy, jak się dzieci bawią.
Mhm.
Na to bardzo dobrze się patrzyło. Jest w ogóle kilka takich momentów, gdzie, gdzie te dzieciaki są szczere, na przykład kiedy mówią, co jest ważne dla nich w tym świecie, chociaż to jest średnio funkcjonalne w tym filmie, niestety, ale sama scena w sobie jest bardzo ładna, więc no, są przebłyski.
No, z tą sceną to już przesadziłeś, bo jest tam ta postać taka wymuszenie wykreowana, pięknej.
Na mnie się nawet... No tak, że lubi fryzjera i tam sraty pierdaty.
Źle to brzmiało.
No tak, ale sama w sobie scena była dosyć fajna, więc są te przebłyski Kolskiego jako naprawdę bardzo dobrego reżysera, ale ja mam takie poczucie, jakby w tym filmie, z racji tego, że on ma, no w gruncie rzeczy ma pretekstową fabułę i napchanych postaci bez liku i napchanych sytuacji bez liku, to, to mam dwie takie tezy.
Mhm. Mhm. Tak.
Pierwsza jest moja taka teza, że Kolski wyjął jakiś swój zeszyt z pomysłami i te wszystkie pomysły tam wepchnął, bo a tu nie było sensu w innym filmie, tu nie było czasu, tu nie było miejsca.
Mhm. Mhm.
No, to tutaj będzie wszystko. A druga moja koncepcja jest taka, że te różne scenki wymyślały dzieciaki i, te, i to wszystko zostało razem zszyte, tylko to by było genialne, gdyby to wymyślały dzieciaki, tylko rzeczą reżysera tutaj byłoby wziąć te pomysły i tak je zszyć ze sobą, żeby uszyć z tego naprawdę dobry film.
Mhm. Nie no, moim zdaniem jest to rzecz dyscypliny, że łatwo sobie wymyślić jakiś pomysł, trudniej doprowadzić go do jakiejś puenty. I tutaj dokładnie to się wydarzyło.
No ale jak tak może być, żeby reżyser sześćdziesięciopięcioletni bodajże, jeśli się nie mylę, z doświadczeniem trzydziestu, wręcz czterdziestu lat pracy wcześniej jako operator również, jak to jest, że on sobie tego nie narzucił? Co, to, to już jest ten moment, kiedy uważa, że wszystko może wknocić do filmu i będzie dobrze. Ja jakby trudno mi to zrozumieć, tym bardziej, że to naprawdę jest jeden z ważniejszych polskich twórców po osiemdziesiątym dziewiątym roku.
I, i nie wiem, jak można było tak bałaganiarski film popełnić.
Kilka pomysłów y, też wydawało mi się dość mocno wstecznych, niekoniecznie atrakcyjnych dla współczesnych dzieciaków y, i niekoniecznie pożytecznych dla współczesnych dzieciaków. Chodzi mi o wykreowanie tej całej wspólnoty y, tych stworzeń fantastycznych, gdzie mamy wykreowany taki może nieświadomy y, mini patriarchat. No są takie sygnały, ponieważ na przykład mamy Radę Starszyzny i w Radzie Starszyzny są sami mężczyźni, sami starsi mężczyźni. Co prawda mamy jeszcze Radę Młodczyzny, Młodzizny.
No, jakoś to nawet ładnie nazwali.
Ładnie to nazwali, no ale z nimi scen nie mamy. Wiemy tylko, że coś takiego jest, ale nie mamy z tym interakcji. Za to z Radą Starszych, gdzie są sami starsi panowie, mamy do czynienia i to oni podejmują decyzje. No i czy nadal żyjemy w takim świecie, gdzie sami starsi panowie podejmują wszystkie decyzje i czy chcemy żyć w takim świecie? Ponadto mamy wątek chimery i pięknej jednego z dzieci z tego domu dziecka, takiej najstarszej dziewczyny ze wszystkich, która właśnie ma przezwisko Piękna i ona jest taka próżna i właśnie ona tylko kosmetyki.
Królową Śniegu.
Ona tak, tylko lustra i kosmetyki ją interesują. No i też to było takie, no, no naprawdę
Banalizowanie... Tu akurat właśnie, o ile dzieci nie zbanalizował, to zbanalizował nastolęctwo dziewczęce.
tak. Że, że dziewczyna dojrzewająca, jak jest atrakcyjna, to niech uważa, żeby nie stała się zbyt próżna. Hmm, nie, jakby to już nie te czasy.
Ale wątek pięknej w ogóle był bardzo nieudany, bardzo słaby, bardzo jakiś taki źle baśniowy.
<laughs> Nieudany.
A ten mini patriarchat to też jest w gruncie rzeczy zaskoczenie w przypadku filmów Kolskiego, ponieważ on bardzo ładnie opowiadał o kobiecości, szczególnie w tej swojej wczesnej twórczości. Nie było poczucia, że jest ten patriarchat, a nawet jeśli, to raczej go też wyśmiewał niejednokrotnie, wyśmiewał ułańską fantazję Polaków, czy też polskiej prowincji. No, a tutaj coś się takiego stało, nie wiem, może dlatego, że właśnie zatrudnił masę aktorów, których lubi, no i gdzieś ich musiał upchać i upchał ich w starszyźnie, a jedyną aktorką, z którą współpracuje od zawsze i która towarzyszy mu przez całą jego twórczość, jest Grażyna Błęcka-Kolska, ona też tu występuje. Może ona właśnie powinna być w starszyźnie, zamiast w niepotrzebnej roli w Domu Dziecka.
Oczywiście mogłaby być w podwójnej roli, to też temu filmowi nie przeszkadza.
Tak, jak Łukasz Simlat, który i to nie ma takiego jakiegoś głębszego sensu, że to jest ta podwójna rola, po prostu jest podwójna rola.
Zresztą to by nawet bardziej się sprawdzało pod względem budowania tego podwójnego świata, no bo oczywiście Mimo wszystko mamy jakieś takie wyobrażenie, że to wszystko dzieci mogły sobie wymyślić, a jeżeli sobie wymyśliły, no to
Z czegoś sobie to wymyśliły. Na przykład z naszego rzeczywistego świata i pozamieniały to.
dokładnie. Z rzeczywistego świata i z obrazu.
Ale to nie jest Labirynt Fauna Guillermo del Toro, niestety.
No tak.
A, a myślałem sobie o tym porównaniu z Labiryntem Fauna. Oczywiście Labirynt Fauna to jest brutalna baśń, w sumie trudno powiedzieć, czy jest to film dla dzieci, ale myślę, że Kolski, gdyby był w szczycie swojej płodności twórczej, może nawet nie płodności, ale no takiego artystycznego wyczucia, to, to, to mógłby zrobić film niekoniecznie wcale gorszy od Labiryntu Fauna, może bardziej pozytywny, bo też o to tutaj chodziło w Republice Dzieci. No ale do tego trzeba chyba jednak jakiegoś reżimu twórczego, którego tutaj zdecydowanie zabrakło, nad czym ja płaczę bardzo rzewnymi łzami, bo chciałbym, żeby wszystkie kol- filmy Kolskiego były wspaniałe, szczególnie jeżeli mają ten zarodek tego, co najwspanialsze w twórczości Kolskiego było, no ale, ale nie tym razem. Może następnym razem, może następny film będzie lepszy. Nie masz przekonania, że to się jeszcze uda.
Zobaczymy. Inna sprawa, że mi Kolski nie jest tak bliski, no ale akurat na ten film byłam pozytywnie nakręcona. Naprawdę bardzo chciałam, żeby się udało. Ale po seansie nie jestem w stanie sobie wyobrazić, dla kogo jest ten film.
Się nie udało.
Mam e, siostrzeńców i bratanków w każdym wieku z takich e, dziecięco-nastoletnich lat i tak naprawdę żadnemu nie byłabym w stanie polecić tego filmu. Ale może to jest tylko moje wyobrażenie na temat tego filmu. Może jednak dzieciaki znajdą tam coś dla siebie i jakoś wysiedzą w kinie te ponad dwie godziny.
Trudno mi w to uwierzyć naprawdę, żeby dziecko było w stanie wysiedzieć ponad dwie godziny. Ja bym nie był w stanie wysiedzieć ponad dwie godziny, a co dopiero dziecko.
W każdym razie, jeżeli wy byliście na tym filmie w kinie, a jest on dostępny z tego co widziałam również w multiplexach, no to dajcie znać, czy właśnie zabraliście na ten film swoje dzieci, właśnie czy były dzieci na sali i czy się dobrze bawiły, bo może, no właśnie, my się tutaj dokładnie możemy, możemy się mylić i dzieci ostatecznie wejdą w ten świat fantastyki i już nieważne będzie, że niewiele się dzieje na ekranie, bo i wystarczy im to, że po prostu są w tym świecie i, i podróżują razem z bohaterami.
Może jesteśmy już za starzy, żeby wyczuć ten dziecięcy element.
A od nas póki co to by było na tyle. Pa.